Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o moich długach. Nazywam się Tomasz Kowalczyk i witam Cię na moim kanale. 3 września 2018 roku, kiedy przestałem aktywnie budować biznes marketingu sieciowego, zaczęło do mnie powoli docierać to, w jakiej sytuacji finansowej jestem. Mówiłem o tym na moich poprzednich filmach, m.in. na filmie 10 sposobów, jak zadłużyć się na ponad 100 tysięcy, który opublikowałem 16 lutego 2020 roku i gdzie trochę prześmiewczo mówię o tym, co zrobić, żeby mieć tą sytuację, którą ja miałem. Natomiast zapytany w komentarzach przez jedną z osób, <clears throat> czy przeżyłem chociaż połowę z tego, odpowiedziałem zgodnie z prawdą, że przeżyłem 100% z tego, bo wszystkie rzeczy z tego filmu zrobiłem. I spowodowało to, że zadłużyłem się łącznie na kwotę około 100 tysięcy złotych. Część długu była złym długiem, takim jak zadłużenie na kartach kredytowych brane po to, żeby opłacić Mercedesa, a część to było szkolenie, które częściowo uważam za inwestycję w siebie, która na pewno w jakimś stopniu owocowała też w późniejszej mojej karierze, niekoniecznie w biznesie MLM, chociaż tam też, ale również w pracach etatowych, więc myślę, że częściowo tego nie można zaliczyć do złego długu. Natomiast łącznie było tego ponad 100 tysięcy. Przez długi czas wyjście z tej sytuacji było o tyle trudne, że moje koszty życia były na bardzo wysokim poziomie, bo za Mercedesa płaciłem dalej kilka tysięcy miesięcznie, co też podsumowuję w innym moim filmie, gdzie mówię o kosztach posiadania tego samochodu. I <clears throat> koszty były bardzo wysokie, moje dochody były wysokie, ale nie na tyle, żeby pokryć bieżące koszty, więc w zasadzie co miesiąc było mi ciężko wyjść nawet na zero. A były jeszcze tematy do wyjaśnienia, jak na przykład zadłużenie w ZUS-ie na ponad 20 tysięcy złotych, bo przez długi czas nie płaciłem składek ubezpieczeń comiesięcznych jako właściciel działalności gospodarczej, co spowodowało właśnie takim zadłużeniem. I <clears throat> kiedy myślałem wtedy o tym, co zrobić, żeby poradzić sobie z tą sytuacją, dosyć oczywisty wniosek był taki, że przede wszystkim muszę obniżyć koszty życia. Natomiast nie było to wygodne. Wiecie, wyobraźcie sobie pozbyć się rzeczy, które niejako były jedynym wizualnym efektem Twojego sukcesu w marketingu sieciowym, czyli choćby samochód Mercedes, czy choćby pozbycie się wielu wygodnych rzeczy w życiu. I drugi oczywiście sposób, który wdrożyłem, to jest zwiększenie swoich zarobków, nad czym też pracowałem od tego momentu, kiedy sobie to uświadomiłem, czyli od 3 września 2018 roku, gdzie był taki punkt kulminacyjny, gdzie szala goryczy się przelała, gdzie spojrzałem na to wszystko z zewnątrz, wyłączając się z działania w biznesie i zrozumiałem, że jestem w dupie <laughs> i że jeżeli tego teraz nie ogarnę, to po prostu przez najbliższe wiele lat będę miał problemy.
No i zajęło to trochę czasu, dalej zajmuje mi czas, bo chciałem Was po prostu zaktualizować w tej mojej drodze do bycia bez długów. Na ten moment kwota, która została mi do spłaty, to jest 42 tysiące złotych. I jest to kwota, z której jestem bardzo zadowolony, bo minęło 2 lata, odkąd uświadomiłem sobie problem. Myślę, że około roku, odkąd zacząłem faktycznie działać w tym, żeby spłacić te długi i jestem, można powiedzieć, już w ponad połowie drogi. I co najważniejsze, pozbyłem się tych najbardziej ciążących długów, czyli tych, które są oprocentowane, tych, które najbardziej bolą pod kątem raty. Z pomocą osoby z rodziny też chciałem Wam podpowiedzieć taką rzecz, bo długi czas nie robiłem tego, mimo że miałem taką możliwość, dopiero jakiś czas temu na to wpadłem. Uważam, że też to jest rozwiązanie, które jest po prostu win-win dla obu stron. Ok, teraz jest kolej na Ciebie. Jeśli nagranie Ci się podobało i w ogóle interesuje Cię taka tematyka MLM-owo-finansowa, to zjedź proszę teraz na dół tego filmu i zasubskrybuj mój kanał. Będziesz wtedy na bieżąco. Jak włączysz też powiadomienia, to będziesz dostał informacje o nowych filmach. Wtedy na pewno nic Ci nie umknie i będziesz mógł na bieżąco śledzić też moje postępy w tej drodze do wolności finansowej, ale najpierw do spłaty wszystkich zobowiązań. Dzięki. Zobaczcie, w dwóch słowach jak działają banki. Banki biorą od Ciebie pieniądze, bo wpłacasz je na przykład na lokatę i wypłacają Ci jakiś określony procent w skali miesiąca, w skali roku, w zależności od produktu finansowego, czyli pożyczają Twoje pieniądze na określony procent. Przeważnie obecnie w ogóle to są jakieś procent, półtora, to są dobre wyniki, ale gdzieś tam 2, 3, 4% może jesteś w stanie uzyskać w lepszych czasach. Czyli pożyczasz swoje pieniądze bankowi i on ci mówi, że będzie ci dawał określony procent. Jednocześnie te twoje pieniądze, załóżmy, że dałeś 100 tysięcy złotych na lokatę. Jednocześnie bank, biorąc te 100 tysięcy złotych od ciebie, pożycza te pieniądze innym ludziom w formie kredytu. Tyle że kredyt jest oprocentowany na przykład na 10%. W lepszych czasach, w gorszych 8 z hakiem zakładam teraz jest. Chyba tak jest, nawet 7 coś może. Czyli chodzi o to, że bank bierze pieniądze od jednego człowieka, pożycza je od niego, wypłaca mu mały procent, pożycza to innemu człowiekowi na duży procent i na tym zarabia. Myślę, że jest to zrozumiałe. Jeśli masz w rodzinie osoby, które mają pieniądze na lokatach, to znaczy, że oni zarabiają mało z tytułu lokowania swoich środków. Jednocześnie, jeśli masz w tej samej rodzinie ludzi, którzy mają kredyty, to oni oddają dużo. Czyli w twojej rodzinie jesteście po prostu dobrym klientem banku, <laughs> bo wszystko się rozgrywa tak, że oni na tym zarabiają.
Co by było, gdyby zamiast korzystać z usług banku, w ramach rodziny załatwić tą sprawę? Czyli jeżeli wujek ma lokatę na 100 tysięcy na 2%, a ty masz kredyt na 100 tysięcy na 10%, to można się dogadać. I wujek może zlikwidować lokatę i pożyczyć tobie pieniądze na 2%, ty spłacisz kredyty i oddasz mu 2%, tak jakby miał lokatę, czyli on dostanie tyle samo, co miałby na lokacie, a ty zaoszczędzisz te procenty pomiędzy oprocentowaniem kredytu, a tym, co jemu oddasz w ramach lokaty. To samo dla Was, dla Ciebie lepiej, bo zaoszczędziłeś, dla wujka bez zmian, a bank, jedynie bank jest poszkodowany, bo nie zarobi. I tak też zrobiłem, czyli pożyczyłem pieniądze od osoby z rodziny, zamknąłem swoje wszystkie długi i spłacam tą osobę. Myślę, że fajne rozwiązanie, warto sprawdzić, czy masz taką możliwość. Czyli podsumowując, zostało 42 tysiące. Prognozuję, że jeżeli zachowam zarobki, które mam teraz i koszty życia, koszty na pewno, zarobki mam nadzieję, to zajmie mi około 30 miesięcy spłata tego zadłużenia w całości, przy takim pesymistyczno-realistycznym podejściu. Przy optymistycznym podejściu zajmie mi to około 10 miesięcy. I co chciałem powiedzieć, co odegrało kluczową rolę w tym, że tak to wygląda teraz, że jestem już w ponad połowie drogi. Uważam, że przede wszystkim świadome zrezygnowanie z wydawania pieniędzy na jakiekolwiek zbędne rzeczy. Mówiąc jakiekolwiek, oczywiście nie mam na myśli ascezy, bo dalej zdarza mi się jeść na mieście, zdarza mi się gdzieś wyjechać i to jest zasługa tego, że zarabiam dobre pieniądze z różnych źródeł, bo tych źródeł, jak ostatnio policzyłem, mamy w naszym gospodarstwie domowym około 10, także tych źródeł jest parę. Oczywiście, gdybym jeszcze żył bardziej na jeszcze niższym poziomie i zrezygnował ze wszystkiego, to pewnie szybciej bym to spłacił. Natomiast jestem taką osobą, która potrzebuje też czerpać jakąś przyjemność z tego, że zarabia pieniądze. I to nie są duże przyjemności, to są po prostu wygody takie na co dzień, jak choćby, nie wiem, pójście na lody. No dobra, to jest przyjemność typowa, ale też zjedzenie czasem na mieście, a czasem po prostu wyjechanie z miasta i spędzenie czasu w fajnym środowisku, w fajnym otoczeniu. W ogóle jestem ciekaw też, jakie wy macie podejście. Czy jeżeli jesteście w tej sytuacji, że macie zadłużenie, a jeżeli nie, to wyobraźcie sobie, że potencjalnie jesteście w moich butach i macie do spłaty 2 lata temu 100 tysięcy złotych. Pytanie, do jakiej grupy osób należycie? Czy do tych osób, które jednak chcą utrzymać standard życia za wszelką cenę, zarabiają więcej, ale nie chcą opuszczać swoich wydatków, nie chcą rezygnować z tego, czy jednak zaciskacie pasa, rezygnujecie po prostu ze wszystkiego, nie wydajecie pieniędzy w ogóle na rzeczy zbędne, spłacacie jak najszybciej długi i wtedy wracacie do tego poziomu życia. Dajcie znać w komentarzach, bardzo mnie to ciekawi, jaki będzie podział ludzi, w której grupie będzie ile osób. Także <clears throat> nie mówię o ascezie, mówię o rozsądnym podejściu, minimalistycznym w miarę.
Nie wydaję, nie kupuję żadnych gadżetów, nie kupuję żadnych pierdół, co też miało miejsce wielokrotnie. I mimo to jestem w stanie sensownie spłacać to zadłużenie. Także da się to zrobić, uważam, w sposób rozsądny i też nie cierpiąc na tym. No i oczywiście druga sprawa jest taka, że pomijając kwestię obniżenia kosztów, no pomyśl o tym, jak możesz zwiększyć swoje zarobki, jeśli masz taką sytuację, że chcesz te długi spłacić. Ja podejmuję się wielu różnych dodatkowych rzeczy, robię wiele rzeczy, które przynoszą mi dodatkowe pieniądze, nie odrzucam żadnej propozycji praktycznie, chyba że to jest propozycja wejścia do marketingu sieciowego, to wtedy z góry odrzucam. <laughs> Nie, no pół żartem, pół serio, ale najwięcej osób do mnie pisze w tej sprawie, także jeżeli myślisz o tym, to nie rób tego, bo i tak nie wejdę do twojej firmy. <laughs> Mówiłem o tym, to nie jest tak, może to brzmi arogancko, natomiast to jest świadoma decyzja, rozmawiałem z wieloma liderami z różnych firm, uważam, że firma nie ma większego znaczenia. Jedyna rzecz, jedyna opcja związana z marketingiem sieciowym, jaką bym rozważył, to jest po prostu bycie w zarządzie jakiejś firmy, współpraca z jakąś firmą na zasadach nie partnerstwa biznesowego, bo to współpracuję z FM-em od zawsze, natomiast na zasadzie doradztwa, może tworzenia razem jakiegoś biznesu od podstaw. To jest na pewno ciekawe i mógłbym wtedy wyeliminować te rzeczy, które mi się nie podobały w mojej firmie, w sensie w tej, z którą współpracuję, i zrobić to w sposób bazujący na moich doświadczeniach według mojego pomysłu. Natomiast wracając do tematu, pomyśl o dodatkowych źródłach dochodu. Może się okazać, że możesz zamienić trochę swoje hobby, pasję, to w czym jesteś dobry, zmonetyzować to i okaże się, że przyniesie Ci dodatkową gotówkę, która po prostu przyspieszy spłatę Twoich zobowiązań. Także podsumowując, 42 tysiące zostało do spłaty, trzymajcie kciuki, żeby to był ten scenariusz 10-miesięczny, mam nadzieję, że tak będzie. Dam Wam znać, zaktualizuję, jak już spłacę wszystko. Powiem też, jakie mam kolejne kroki zaplanowane już po spłacie, bo oczywiście będzie się wiązało to ze zbudowaniem poduszki finansowej. O tym też powiem w kolejnych filmach więcej. No i oczywiście przeznaczeniem środków na inwestycje. W co będę inwestował? Mam pewne swoje już typy. Uważam, że rynek nieruchomości za chwilę będzie miał duże problemy i inwestowanie teraz w nieruchomości, na przykład w Warszawie czy w innym dużym mieście, nie jest dobrym pomysłem. Uważam, że inne nieruchomości, mam na myśli mieszkania, uważam, że inny rodzaj nieruchomości ma bardzo duży sens, ale o tym będzie w kolejnych filmach, także dzięki za oglądanie. Jeżeli nagranie Ci się podobało, daj kciuka w górę. Jeżeli jesteś z marketingu sieciowego, chcesz się rozwijać, chcesz zdobyć nowe informacje, to zapraszam na konsultacje. Jeżeli chcesz mnie zapisać do swojej firmy, to nie pisz do mnie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!